Witam Państwa serdecznie ponownie. Dzisiaj kolejny nasz produkt, ławka Grande, tak zwana może odmienna ławka Grande. Jest to ławka poznańska, tak ją sobie nazwaliśmy z racji tego, że bardzo dużo ławek sprzedajemy do Poznania. Czym się wyróżnia ta ławka? Stelaż, bardzo gruby kształtownik o przekroju 40 na 80. Ścianki oczywiście 2 mm, to jest minimalna grubość ścianki, którą dajemy. Kolejna rzecz, dużo szersze deski, co pozwala na jeszcze wygodniejsze odpoczywanie na tej ławce. Dodatkowy tak zwany bajer, podłokietnik też drewniany, co pozwala Państwu spoczywać na tej ławce nawet w zimne wieczory, bądź też poranki. Co jeszcze wyróżnia tą ławkę? Oczywiście każda z naszych ławek ma mocowanie do podłoża, montowana jest na ocynkowane śruby. Ten akurat rodzaj ławki jest z urzędu lakierowany, także trwałość tej ławki jest dużo dłuższa. Co jeszcze? Oczywiście wspornik środkowy. Śmiało 4 osoby siadają na tej ławce. Ławka jest akurat ten model rozmiaru 185 cm. I tak jak obiecywałem w poprzednim filmie, dla Państwa dzisiaj specjalny kod Grande 20, który będzie upoważniał do dosyć dużej zniżki, bo w wysokości 100 zł. Kod trwa tydzień, także zapraszamy. Zapraszamy też do subskrybowania naszego kanału. Czekamy też na łapki, to nas będzie motywowało do tego, żeby pokazywać Państwu wszystkie nasze produkty, abyście wiedzieli tak naprawdę, co kupujecie. Jeszcze raz gorąco zapraszam. Już niebawem kolejny nasz produkt. Pozdrawiam.